Dziękuję, że zaczynasz poranek tutaj, w miejscu, w którym twoja energia naprawdę może się zmienić. Zanim zaczniesz ten dzień, pozwól sobie przez chwilę poczuć, że wszystko, czego pragniesz, jest bliżej, niż myślisz. Każdy poranek jest jak czysta karta, jak nowa przestrzeń, do której możesz wlać dokładnie to, co chcesz doświadczać. Weź spokojny wdech i poczuj, jak twoje ciało powoli się rozluźnia. Z każdym oddechem stajesz się bardziej obecny, bardziej świadomy i bardziej połączony ze swoim wewnętrznym światłem. To światło jest twoją mocą. I dzisiaj pozwolisz mu prowadzić cię przez cały dzień. Zacznij od jednej myśli. Dzisiaj wszystko układa się dla mojego dobra. Powtórz to w sobie. To zdanie zmienia twoją energię w sekundę. Z tą myślą zaczynasz rezonować z dobrymi sytuacjami, dobrymi informacjami, dobrymi ludźmi i dobrą energią. Wszechświat reaguje na to, co wysyłasz. A teraz wysyłasz czystą, jasną intencję. Wyobraź sobie teraz, że dzisiejszy dzień otwiera przed tobą drzwi. Drzwi do nowych możliwości, nowych szans i nowych rozwiązań. Nawet jeśli wczoraj było ciężko, dzisiaj nie musi być. Dzisiaj masz pełne prawo zacząć wszystko od nowa. Z poziomu spokoju, mocy i świadomości swojej wartości. W tym momencie twoje pole energetyczne zaczyna rosnąć. Czujesz to? Ta lekkość, ten delikatny nacisk w klatce piersiowej, ta ciepła fala w brzuchu. To znak, że twoja energia się podnosi. A kiedy twoja energia rośnie, przyciągasz rzeczy, które są do niej dopasowane. Powiedz w myślach: przyciągam to, co dobre. Zasługuję na to, co dobre. Jestem gotowy, aby to przyjąć. I teraz zobacz siebie idącego przez dzisiejszy dzień z jasnym umysłem i spokojem w sercu. Wszystko przychodzi do ciebie łatwiej. Ludzie reagują na ciebie cieplej. Sprawy, które wcześniej były skomplikowane, zaczynają się układać. Dlaczego? Bo twoja wibracja ustawiła się na poziom przyciągania. Dziękuję ci, że zaczynasz poranek ze mną. Jeśli chcesz więcej porannych manifestacji i dłuższych, 15-minutowych nagrań, zasubskrybuj kanał i zostaw serduszko. Miłego dnia, niech dziś wydarzy się coś pięknego.